Cześć, ja jestem Docentus i witam Was w kolejnym odcinku Cities Skylines. Także zaczynamy!
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me?
Ok, moi drodzy, w tym odcinku zajmiemy się oczyszczeniem miast, bo jak widać tutaj śmietniki, o kurde, jak solniczki takie wyglądają. Jest mnóstwo śmieci, ludzie zaczynają chorować, umierać. Także musimy zająć się teraz wywozem śmieci, potem zajmiemy się wywozem zwłok. <laughs> Także wszystko po kolei w swoim czasie. Ok. To skrzyżowanie na razie działa pięknie, ładnie, wszystko porobione. Poprawiłem tutaj pasy. I jeszcze tutaj, myślę, coś tutaj jeszcze dorobię w wolnej chwili, jak będę się nudził. Na spokojnie. Na razie śmiga, ładnie działa. A zrobimy sobie może nie wysypisko śmieci, ale zrobimy sobie taki recykling center, który miałem nawet ściągnięty jakiś fajny. Zrobimy to gdzieś w tej części tutaj. Tylko tak, co my tutaj mamy? Mamy coś takiego. O, takie duże mamy. Mamy coś takiego i mamy coś takiego. Dobra, dajmy pauzę i tak wy tu nie będziecie pracować zaraz. Więc tak. I to wszystko z moich budynków, jakie mamy. Raz. Zobaczmy, co to jest. A tu jeszcze coś mamy z tego. To jest stara spalarnia, nie? I wysypisko śmieci. To generuje smród, to my tego po prostu nie chcemy używać. Mamy raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki postawione. No i ściągnąłem jeszcze Parę śmieciarek, tak żebyśmy mogli sobie popostawiać na przykład. O, jakieś parkingi. Zaraz jak to wygląda. Nie są te takie amerykańskie śmieciary, takie jak te, ale nie najgorsze. Coś z tego wymodzimy. Dobra, moi kochani. Zobaczmy to. Aha, to jest chyba taki stos metalu jakiegoś albo śmieci takich. Może też to wykorzystam. No dobra, czas na timelapse.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
No i jesteśmy po timelapsie, moi drodzy. Jadą służby. Jadą sobie oczyszczać miasto. Mówiłem, że oczyszczę to miasto. Niczym brudny Harry. <laughs> Ale ile ich jest tutaj, tych śmieciarek. Patrzcie. Teraz to jest porządek w mieście. To jest w tej chwili to jest najlepsza praca w mieście. Popatrzcie. No bo jedyna oczywiście. To jest fucha. Dobra. Także jadą sobie śmieciarki. Można by powiedzieć, że to nawet epidemia śmieciarek jakaś. Ale okej. Lecą tam i posprzątają. Okej. Parę słów o tym, co tu się wydarzyło.
Zrobiłem taki cały duży dystrykt ze służbami oczyszczania miast. Tu są dwa centra takie połączone, jedno obok drugiego i powiem Wam, że całkiem fajnie się to prezentuje. Fajnie wygląda, jako taki długi, długi budynek. Do tego tutaj też mamy dwa i to są też centra z recyklingiem jakimś tam odpadów, bo nie wiem nawet co to jest, jakbym kliknął, to bym wiedział. Recykling center tylko. Funkcjonuje normalnie. Ok. I teraz tak, tu jest jeden połączony tutaj, widzicie, z drugim. Od razu lepiej to wygląda. Mniej więcej jest wielkości tego kolejnego budynku. I teraz tak, mamy kilka wjazdów. Jeden, drugi, trzeci, tu jest nawet czwarty i piąty, nie? Czyli w sumie 5 wjazdów mamy. A teraz jak sobie, o, tutaj wjeżdża śmieciarka, przejeżdża przez, czy ktoś wie, co to jest? Przez wagę. Ja tak wymyśliłem sobie, że taka waga może być przecież, nie? Żeby ważyć te ciężarówki. I tak, co tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś ciągniki siodłowe, które czekają na załadunek jakiegoś transportu, bo oprócz tego, co tutaj mamy, czyli całego tego recykling center, zrobiłem też parę fabryk i to są takie fabryczki okołoproduktowe, które zajmują się, można by powiedzieć, jakimś takim przetwarzaniem odpadów, jakimś plastikiem, coś w tym stylu, nie? I to dziś jakieś tam powstaje segregowanie. I tu tiry mają tutaj o swoje te przyczepki, załadunek się odbywa i wyjeżdżają gdzieś sobie w świat. Wraca kolejna śmieciarka. Tutaj jakiś taki parking bardziej taki dla samochodów osobowych, dla pracowników powiedzmy, nie? Świetny ten mod jest. Powiem Wam, że naprawdę fajnie wyglądają te parkingi. Można je sobie tutaj modelować. Tutaj zrobiłem jeszcze jakiś murek. Co ciekawiej to wygląda. Czekajcie, bo już za ciemno się nam robi. Dajmy sobie o środek dnia. Będę mógł dalej Wam opowiadać. Teraz tak.
Tutaj jest kolejna część, zanim do tego dojdziemy, tu jeszcze mamy troszkę takiego sprzętu cięższego. Jakieś koparki, wózki widłowe, no bo one się nam przydadzą. Tutaj też śmieciarki. W ogóle pokażę Wam tak. Bardzo fajny znalazłem, bo tam jedną miałem taką śmieciarkę, ale no nie bardzo mi to podchodziło. Ale te modele są no przepiękne. Bardzo szczegółowe, ładnie wyglądają. Jeszcze są, jest chyba, nie wiem, z 6 czy 7 modeli w tym paku całym tych śmieciarek. No tutaj mamy jeszcze jakieś czekające, o, to jest chyba Volvo. Czekające na jakiś tam rozładunek, załadunek i tak dalej. No i idziemy już w tę stronę, a tutaj mamy jakieś samochodziki z kontenerami takimi na gruz, coś w tym stylu. Tak to wygląda. A to są śmieciarki Colossal Order, to chyba z tej gry ta firma, a to Scania jest. Też ładnie to wygląda i to są z trzema wlotami takimi na chyba plastik, szkło i papier, tak? Tak mi się zdaje, że tak to powinno być. No. Dalej mamy tutaj recyklingowe śmietniki takie, czyli jeżeli ktoś się wybuduje, zamawia sobie tutaj w tym całym centrum śmietnik, pach, jadą mu zawożą pod bloki i działa ładnie. Tutaj jeżeli budujemy, to też potrzebujemy kontenery na gruz, no więc tutaj już stoją przygotowane. Zamawiamy, dzwonimy, firma dowozi, można budować. O, i o tych śmieciarkach też mówiłem. To są takie pełne, troszkę inne niż tam zostały. Patrzcie, tutaj nawet śmieci są. No, <laughs> świetnie. Wow, gdzie to uciekłem. Dobra, idąc dalej, czyli tak, tu mamy jeszcze śmieciarki, które stoją tutaj w dokach, czekają na wyjazd. No i idąc dalej, tu już jak widzicie jest wózek widłowy i ewentualnie tak, tego typu kosze na śmieci. Takie pojemniki też na jakieś tam chyba mieszane odpady czy coś takiego. Też można zamówić, pach, i Wam tutaj firma dowiezie.
I śmieciarki wracają. No i tutaj mamy jeszcze o jakieś takie z gruzem, nie wiem, czy to do rozładowania, że ktoś tam przywiózł i tak dalej, nie? Tutaj mamy część takiego wysypiska. Nie wiem, to chyba było z metalem. Już nawet nie pamiętam, ale no niby jest taka większa hałda tutaj jeszcze dodatkowo. Oczywiście wszystko jest ogrodzone płotem. Tutaj mamy, nawet zainwestowała firma w fotowoltaikę, czyli mają panele słoneczne, mają swój prądzik. No i tu jeszcze taka mała budeczka jest, gdzie policjanci siedzą. A to postawiłem dlatego, żeby po prostu no nie mieć tutaj żadnej przestępczości. No i z góry to się naprawdę fajnie prezentuje. Podoba mi się. Wyobraźcie sobie, że będzie kilka takich naprawdę potężnych stref. To wszystko będzie tak ładnie zabudowane i tutaj naprawdę dużo będę robił takich parkingów, bo nawet dla oka to jest, zobaczcie, tych budynków jest troszkę, ale też mnóstwo takiej przestrzeni ładunkowej. Wtedy to dużo lepiej wygląda. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak Wam się to podoba. Mi osobiście się to bardzo podoba. Co jeszcze można byłoby tutaj włożyć ewentualnie? O, tutaj jest moja śmieciarka i linię malowałem. Zresztą widzieliście na timelapsie. No, żeby tutaj podmalować, nie? Także no tyle chyba. Czy jeszcze coś miałem Wam powiedzieć? Chyba już o wszystkim powiedziałem. W kolejnym odcinku zajmiemy się prawdopodobnie, jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie musimy rozdysponować troszkę bardziej tutaj sieć dróg. Tak, żeby też nie budować i później nie przerabiać co chwila czegoś, to wyznaczymy sobie mniej więcej drogi, tak żeby było można już tylko i wyłącznie później budować. No i w nocy zobaczmy, jak to wygląda. Godzina 20. A, no nawet tak można by powiedzieć. 21. No takie światła tutaj nie są już białe, eleganckie, no bo to jest strefa oczywiście przemysłowa. Przynajmniej dużo pracy teraz <laughs> mają. Jak widać zresztą. No, pięknie wygląda. Moi drodzy, no z mojej strony tyle. Zdrówka dużo życzę. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!
It's a reckless fight without An alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a rebel's fight without an alibi. You took my innocence without an alibi. Smoking gun. You got me.